Schrony powinny powstawać tam, gdzie istnieje realne zagrożenie skutkami potencjalnych ataków. Również tam, gdzie istnieje zagrożenie jakichś katastrof przemysłowych, wypadków przemysłowych, tak żeby można było zarówno ludność, jak i osoby pracujące w takich miejscach chronić przed ewentualnymi skutkami takich zdarzeń. W Wojskowej Akademii Technicznej od października ruszają studia podyplomowe związane z przygotowaniem i użytkowaniem obiektów schronowych dla potrzeby ludności. Studia te są przeznaczone dla osób, które zajmują się przygotowaniem takich obiektów, projektowaniem, utrzymaniem bądź planowaniem tego typu obiektów w systemie ochrony ludności w Polsce. Mamy możliwość przeprowadzenia zajęć, w tym laboratoryjnych, różnych ćwiczeń w schronie, w którym istnieją wszystkie elementy niezbędne do funkcjonowania schronu. Istnieje w tym schronie filtrowentylacja, istnieje możliwość awaryjnego zasilania, istnieje możliwość zasymulowania ataku z zewnątrz. Także można się tutaj nauczyć, jak funkcjonować w wypadku zagrożenia z zewnątrz. Czyli w praktycznych aspektach będzie można przećwiczyć przebywanie w tym schronie. Będzie można zobaczyć praktyczne rozwiązania niektórych elementów schronów. Będzie się można zapoznać, jak w praktyce odbywa się obsługa tego typu obiektów.